Panie Jezu Chryste, obecny w Najświętszym Sakramencie ołtarza, Ty zostałeś posłany przez Ojca w Duchu Świętym, aby nas zbawić w Twoim Kościele. Ty powołujesz tych, których sam chcesz, do współpracy z Tobą w głoszeniu Ewangelii. W tym uroczystym czasie, jakim jest rok jubileuszu trzechsetlecia powstania naszego lubelskiego seminarium, przychodzimy do Ciebie z pokorą i z ufnością. Przychodzimy na Twoje wezwanie, bo słyszymy w głębi duszy i umysłu Twój potężny i pociągający zarazem głos. Głos pomnożony wielką liczbą powołanych, którzy tutejsze mury mieli za swój dom. Dziękujemy, że dla realizacji Twojego zamysłu ustanowiłeś zgromadzenie księży misjonarzy, którzy przyjęli skierowane do nich zaproszenie i przybyli do naszego miasta, aby z pożytkiem pracować nad kształtowaniem serc i umysłów młodych ludzi powołanych do kapłaństwa. Dziękujemy Ci za to, że stale wzbudzasz powołania z naszej ziemi, że te mury nie pozostają puste.
Dziękujemy za łaskę przyjmowania w tym miejscu sakramentów świętych, za Twoją wierną obecność w tabernakulum, za głoszone od wieków Słowo Boże, za świętych, którzy stąd wyszli, za błogosławionych kapłanów męczenników drugiej wojny światowej, których tu formowałeś, za kapłanów bohaterów doby komunizmu, za różnorodne powołania biskupie, do pracy diecezjalnej i misyjnej. Dziękujemy za doświadczenie powszechności Kościoła przez obecność pod wspólnym dachem dwóch obrządków katolickich i wielu narodowości. Za możliwość obcowania z nauką Bożą w najczystszej i najlepszej formie przez Twój zamysł powołania w Lublinie katolickiej wyższej uczelni.
Cantate Domino. Canticum novum, laus eius, ab extremis terrae.
Pozwól, Panie, aby w naszym seminarium nie zabrakło zdrowego pragnienia pogłębionej wiedzy i intensywnego kroczenia drogą świętości. Prosimy Cię o zapał w gorliwym studiowaniu prawdy Bożej i o świętość życia dla wszystkich członków naszej wspólnoty. Pozwól nam rozwijać talenty, których hojnie udzielasz w całej gamie ich bogactwa i różnorodnego piękna. Niech towarzyszy nam opieka naszych mądrych i świętych patronów, świętego Jana Pawła drugiego, świętego Stanisława Kostki i błogosławionego Antoniego Zawistowskiego. Chroń to miejsce, Panie, i wszystkich, którzy tutaj pracują, uczą się i modlą, od napaści złego ducha i od wszelkiego grzechu.
Christe exaudi nos.
Panie Jezu Chryste, najwyższy i wieczny Kapłanie, Ty pragniesz zbawić ludzi i dlatego założyłeś Kościół jako wspólnotę sióstr i braci zjednoczonych w Twojej miłości. Umacnij całą J S L naszej archidiecezji, Aby wszyscy jego członkowie byli kapłanami według Twego serca. W roku jubileuszowym zawierzamy Ci naszą seminaryjną wspólnotę. Naucz nas wytrwale kroczyć za Tobą drogą powołania i z radością głosić światu Ewangelię. Tobie polecamy ludzi dobrej woli, którzy wspierają nasze seminarium swoimi modlitwami i ofiarami. Bądź nagrodą dla wszystkich troszczących się o przyszłość Kościoła. Najświętsze Serce Jezusa,
Zmiłuj się nad nami.
Maryjo, Matko Kapłanów,
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami.
Święty Stanisławie Kostko,
Módl się za nami.
błogosławiony Antoni Zawistowski.
Módl się za nami. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle.